W tym krótkim materiale chciałbym Wam pokazać, jak zainstalować wirtualną maszynę za pomocą programu VirtualBox. Chciałbym w tym filmie Wam powiedzieć również, jak poradzić sobie z problemem instalacji wirtualnej maszyny, jeżeli posiadacie procesor z serii A M D. Zaczniemy od instalacji programu VirtualBox. Najpierw pobieramy go ze strony, do której link macie pod filmem. Następnym krokiem będzie pobranie systemu operacyjnego. Ja posiadam klucz do Windowsa X P Professional, dlatego też ten obraz ściągnę. Pod filmem zamieściłem dla Was również link do strony, na której znajdują się starsze wersje systemów operacyjnych Microsoft.
Twenty minutes, you're done being alone. This will be
Jak już pobierzemy wszystko, instalujemy najpierw VirtualBox. Postępujcie zgodnie z moimi krokami.
This will be the last call. Twenty minutes, you're done being alone.
Aby utworzyć maszynę wirtualną, klikamy Maszyna, następnie Nowa, wybieramy sobie platformę. W moim przypadku jest to Windows X P trzydzieści dwa bity. Dajemy dalej. Wybieramy rozmiar pamięci. W zależności od preferencji, ja ustawię konkretnie na cztery gigabajty. Dajemy dalej. Utworzymy sobie dysk twardy. Wybieramy, jaki to ma być rodzaj dysku. Ja daję Virtual Hard Disk. Możemy też wybrać, czy ma być to stały rozmiar, czy dynamicznie przydzielony. Ja akurat wybrałem dynamicznie. I dajemy utwórz. Klikamy w naszą nową wirtualną maszynę. Wybieramy obraz, gdzie pobraliśmy system. W moim przypadku jest to pulpit. Wybieramy system, dajemy Choose i uruchamiamy. Przystępujemy do instalacji systemu. Konfigurujemy nasz system. No i nasza wirtualna maszyna jest już gotowa do użytku. Aby odpalić z powrotem system, po prostu klikacie ponownie na VirtualBoxa, wybieracie sobie swoją ikonę z systemem i uruchamiacie. Procesory z rodziny A M D posiadają pewien problem przy instalacji wirtualnej maszyny. Bez ustawienia pewnych opcji w BIOSie prawdopodobnie pojawi się taki błąd.
Aby sobie z tym poradzić, należy ponownie uruchomić komputer i wejść do ustawień BIOSu. W BIOSie należy włączyć tryb S V M E, czyli Secure Virtual Machine. Po włączeniu tego trybu zapisujecie i uruchamiacie ponownie komputer. Po zmianie tego ustawienia problem z uruchomieniem wirtualnej maszyny nie powinien wystąpić. Dzięki Wam za to, że zobaczyliście ten poradnik i mam nadzieję, że komuś pomogłem. Zapraszam też na inne filmy na tym kanale, które mają bardziej rozrywkową tematykę. Tymczasem, moi mili, do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło, cześć!